Dzień dobry.
Przygotowujemy się, będzie się działo.
Ile razy można debiutować w życiu? No wiele razy, jak widać. Nie będę tutaj ściemniać i udawać po prostu, że jestem taki gieroj.
Dominika, Kamil i Beata.
O, wie pani, w sumie tak patrzę na panią. Nie różni się pani od tej, którą widzę w telewizji.
Ja montuję to co wspaniałe dzieło co tydzień.
I mamy dyszkę do ciebie, Andrzej. 3, 2, 1 i jesteś.
Nie no spoko, ale słuchaj, Stanki wszystkim tak przerywa. To ty musisz po prostu nauczyć się walczyć z tym.
Rozumiem, tak.
Widzowie absolutnie za Beatą ujęli.
O, i słusznie.
Że przerywamy Beacie i że nie damy jej skończyć.
Mimo specjalnego wydania stanu wyjątkowego, które miało miejsce w środę, będzie zwyczajne wydanie stanu wyjątkowego, które będzie mieć miejsce w sobotę. Zapraszamy serdecznie.
To jest stan wyjątkowy.